W tym filmie pokażę, w jaki sposób usuwać szum cyfrowy ze zdjęcia. Spójrzmy na to zdjęcie. Na pierwszy rzut oka wygląda ono całkiem nieźle, ale jeżeli powiększymy je do widoczności każdego piksela, czyli 1 do 1, to zobaczymy, że całe jest ono usiane kropeczkami. Te kropeczki to właśnie szum cyfrowy. Żeby było je lepiej widać, ja powiększę to zdjęcie jeszcze bardziej, 3 do 1. I teraz na pewno już wszyscy widzą jaśniejsze i ciemniejsze kropeczki, które usiewają całe to zdjęcie. Przejdźmy do panelu, który zajmuje się korektą tego typu problemów. Detail. W panelu Detail możemy wyostrzać zdjęcia i usuwać szum. My będziemy się interesować w tym przypadku jedynie redukcją szumu, czyli tą dolną częścią tego panelu. Zwróćmy uwagę na to, że suwak kolor jest przesunięty teraz w prawo do wartości 25. Oznacza to tyle, że część szumu już jest usuwana. Chodzi tutaj o szum kolorowy. Żeby go zaprezentować, ja przesunę teraz ten suwak na wartość 0. I spójrzmy, jeżeli teraz przyjrzymy się zdjęciu, to zobaczymy, że pojawiły się na nim również fioletowe i zielonawe plamki. I to jest właśnie szum kolorowy, czyli mamy dwa rodzaje szumu, szum luminancji i szum kolorowy. Szumem kolorowym zajmujemy się tymi suwakami, a szumem luminancji tymi trzema w tym miejscu. Usuńmy więc na początku jeszcze raz szum kolorowy. Przesuwając suwak kolor w prawo, powodujemy stopniowe zanikanie tego szumu. Tutaj musimy uważać, bo jeżeli przesuniemy ten suwak zbyt mocno w prawo, to możemy pozbawić zdjęcia rozmaitych kolorów, które są potrzebne. Spróbujmy, spójrzmy na przykład tutaj na dzióbek tego naszego łabędzia. I rzeczywiście przesuwając suwak koloru w prawo całkowicie usunęliśmy kolor, który w tym przypadku jest kolorem pożytecznym. Wróćmy więc tutaj do minimalnej wartości, która daje dobre rezultaty, czyli mniej więcej około 20 i przejdźmy do redukcji szumu luminancji. Suwak luminance przesuwam w prawo i spójrzmy, szum powoli nam zanika. I tutaj również musimy uważać, żeby nie przesadzić, ponieważ jeżeli zbyt dużo szumu będziemy usuwać, czyli jeżeli ten suwak będzie zbyt mocno w prawo przesunięty, to nasze zdjęcie będzie zbyt miękkie. Pojawią się na nim jednolite plamy, plamy jednolitego koloru i nie będzie to wyglądało ładnie. Ja zrobię to w celach eksperymentalnych, przesunę ten suwak maksymalnie w prawo, spójrzmy tutaj gdzieś w okolice skrzydeł naszego łabędzia i widzimy teraz, że są one zbyt rozmyte, zbyt płaskie. Przejdźmy w lewo i teraz widać znacznie więcej szczegółów, ale też widać ten szum. Także musimy tutaj znaleźć kompromis pomiędzy szumem a wyostrzeniem. Jeżeli już znajdziemy takie w miarę kompromisowe miejsce, powiedzmy, że będzie to taka wartość w okolicy 60, to teraz możemy pomanipulować suwakiem Detail, który pozwala nam przywrócić częściowo detale, jeżeli redukcja szumu je usunęła. Spójrzmy, przesunę się teraz maksymalnie w prawo i zobaczymy, że tutaj częściowo pojawiły mi się dodatkowe detale na tym skrzydle. Oczywiście częściowo wraca też szum, ale tutaj znowu szukamy jakiegoś kompromisu. Przesuwając się w lewo, zdjęcie staje się jeszcze gładsze.
Przesuwając się w prawo, szukamy miejsca, w którym jest wystarczająca ilość szczegółów, a szum nadal się nie pojawia. Według mnie to może być właśnie wartość około 50. Ostatni suwak kontrast w przypadku redukcji szumu luminancji i tutaj detail w przypadku redukcji szumów kolorowych służą do bardzo drobnych zmian, które praktycznie są niewidoczne i jeżeli chcemy szybko odszumiać zdjęcie, to w zasadzie nie powinniśmy ich ruszać. Jeżeli jednak cyzelujemy jakieś zdjęcie do granic możliwości, to wtedy możemy pobawić się też tymi suwakami. Jeżeli teraz przesunę ten suwak nieco w prawo, to powinniśmy zauważyć drobne zmiany w kontraście. Ja teraz na tym zdjęciu kompletnie nic nie widzę, także cofnę ten suwak w lewo. No, może tutaj minimalnie na ciele tego ptaszka co nieco było widać. Spróbujmy jeszcze raz. Rzeczywiście minimalnie wzrosły tutaj lokalne kontrasty, ale efekt jest prawie niezauważalny. W przypadku suwaka Detail, który operuje na kolorowym szumie, również taki efekt powinien być widoczny, ale w bardzo niewielkim stopniu. Jeżeli dokładnie się przyjrzymy, to widać, że gdzieniegdzie pojawiły się z powrotem delikatne zabarwienia, czyli pojawił się częściowo szum kolorowy. Przez to też pojawiło nam się więcej detali na zdjęciu, ale efekt ten jest bardzo słaby. Wróćmy tutaj. Według mnie w tym miejscu dość dobrze widać zmianę, tutaj na tym skrzydle. Ale jeżeli przyjrzymy się dokładnie, to zmiany te widać dopiero wtedy, kiedy suwak Detail przesuwamy na wartość maksymalną, także drobniejsze wartości często nie będą w ogóle zauważone. Spójrzmy teraz, jak to zdjęcie wygląda w powiększeniu 1 do 1. Jest ono w tym momencie w pełni odszumione. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądało to zdjęcie przed odszumianiem. Wciskam klawisz backslash i już widzimy mnóstwo ziarna. I po odszumianiu zdjęcie, a szczególnie obszary nieba wyglądają znacznie lepiej, znacznie gładziej. Na koniec jeszcze wykadruję to zdjęcie, żeby ten ptaszek nie leciał w obszarze takiej wielkiej niebieskiej płaszczyzny. Ustawmy go na przykład mniej więcej w tej pozycji w 1/3. Klikam teraz dwukrotnie i ustawmy tutaj opcję Fit.